Zapalimy ogień wszędzie. Miasta w komie! Europejski. Kongres. Kultury. Na blogu! Już pana puszczamy, proszę pana. Reporterzy kongresu w komórce miasta w komie przyjadą do Twojego miasta. Zależy mi na dobrym, ofowym teatrze w tym kraju. Zależy mi na fotografii, etnografii wiejskiej, miejskiej, europejskiej. Zależy mi, na prawdzie. Zależy mi na tym, żeby ludzie, o których będę opowiadał, by mieli poczucie, że opowiedzieli swoją historię w taki sposób, że czują, że ta historia została naprawdę dobrze opowiedziana. Zależy mi na obrazie i przekazie, Zależy mi na tym, żeby nasz ekspedycyjny dyliżans dojechał do celu, moi drodzy. Zależy mi na tym, żeby się bawić. Bawmy się. Ja jestem tu kierowca. Rozbimy Tak, na do się. Nie. Zależy na tym, żeby niezależne było jak największe. Zależy nam na tym, żeby odkryć i opisać naszą kulturę niezależną. Mamy do tego celu kamery komórek, którymi kręcimy od lat miasta i ludzi w ich dzikiej, nienaruszonej formie. Tym razem ruszamy w Polskę tropić niezależną kulturę, sprawdzić jak sztuka zmienia ludzi. Taki jest cel nasz i Kongresu Kultury Europejskiej, który odbędzie się we wrześniu we Wrocławiu. A coś ci mówi... A kultura niezależna? No nie wiem, no nie wiem, nie znam się na tych rzeczach, coś nie, nie znam, panu nie powiem.